Każdy mówi, że Ziemia jest okrągła. Jakże okrągła? Nie. Płaska. Bo jeżeli Ziemia byłaby taka, to tu ludzie pod spodu, gdzie teraz zeszyt, spadaliby. Niczym nie chodziliby, tylko spadaliby. Do dołu jakoś, do wody, czy gdzie. Tu chodziliby, a tu ziemia by się wyginałaby. A jak ziemia jest płaska, tak jak ten zeszyt, o, jest, to ani z tej strony nie spadnie, ani z tej strony, bo człowiek idzie normalnie, o. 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 To, panie redaktorze, pan coś pomylił, panie redaktorze. Ziemia była płaska, jest płaska i pozostanie płaską, bo nigdy ziemi okrągłej nie ma.